Dobra, jak to gramy klasycznie, tylko że tam na B i...
Tak.
Dobra.
Ja fleszę kupię ci.
Fleszyka? No i super. Niech tylko mida podjadę.
Mateusz, weź mnie tam koordynuj na tym B, nie?
Jak taki dig może być, kurwa, zabroniony?
Ja idę.
Troluję ten mecz, no już mi się nie chce.
A, ale co? Fleszuję.
Już mi się nie chce.
Weszli, weszli, weszli.
Jeden leży.
Jest kamer.
Trzech, trzech, trzech. Fleszuję.
Filar jest.
Leży.
Podbiegam.
BS, BS, jeden kładzie, jeden main chyba.
B jest. Jest B cały czas.
Uważajcie, lurka od mida. Od trzeciego nie widziałem. Sprawdzę. Bo ja mam defa, broję.
Main.
Dwóch main, main, jeszcze jeden main.
Main, main, main. Dawaj go, Matej. O kurwa.
Zasałem kutasa ogólnie,
Ładnie.
Ja też.
zawahanie miałem jakieś.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe skiny. Ponadto funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Czy nie?
No sam kurwa kryjesz, stary, co ty, osrany? Ja pikuję mida, chociaż nie mam respa.
Maina dałem.
Był schody.
Woda, Mati, masz flasha?
Nie mam, na sucho masz jak.
Ja mam ja mam.
Flashuj!
Fleszuję?
Wychylacie środek?
B na B. Nie.
No, jakiś chuj mnie zablokował. Woda jeszcze jeden. Matej, HP nie masz.
Prawo, prawo main, leży.
Schody, schody ostatnio.
Leży ta.
Schody, Mateusz, HP nie masz.
Jest. Nie wiem, na respa musiał zajebać.
Leży ta. Leży.
Nie no, hamowałem cię, żebyś nie zginął i mógł mi teraz rzucić emeczkę.
Ej, dobra, ej, chyba ich też rozpierdolimy, co? Panowie.
A, myślałem, że w Izaka się bawiłeś, dobra, patrz.
Ej, ich też rozjebiemy, łatwi są.
No. No i pizdę wtedy.
Ej, strasznie łatwe mecze, kurwa, są tu.
Coś się blokowało w wodzie? Jadą, jadą. Smokuję. Dużo podbiegał B.
Jeden spodałem.
Mid był, mid był.
Paweł, słyszałem main, słyszałem main. Chodź na refrak, Paweł, na refrak.
O!
Kurwa jest.
Gdzie?
Na midzie był.
Lewo.
Do lewej twojej.
<laughs> No jak kurwa, no. No od razu one tap tego digla jebanego.
<laughs>
Fleshiren poszedł. Woda.
Leży.
Nice. O kurwa, dostałem skany. Już zamianka jakaś.
Woda, woda jeden.
AWP na schodach.
Leży.
Mida wystawił.
Ty, bo mi smok zszedł.
Jeden kurwa wchodzi, a w mainie.
O, jest main.
Jeden.
A nie wchodzi na razie.
Kurwa, nie miałem smoku.
Jeden.
Jest na jailu na B.
Zeskoczył do wody. Biegnął, biegnął na A.
Na A?
Na B.
Na B.
B jest main chyba.
Kurwa, nie trafiłem, no. Dwóch na B jest.
Nie widzę ich na razie. Mogą przy cave'ie być. Podchodzę.
Smoke mam w cave'ie.
Ta, oni sobie osmokowali cave'a, uważaj plato.
Plato. Leży.
Loada mam.
Nie ma.
No na maina nie jestem wychylony. Nie widzę. Może być w templu też. Ja mam w templu.
Temple, nice.
Leży.
O, pięknie, Viper.
Super.
Osmokowałem B.
Smoke. Smoke'a ci daję.
Nie. B. Main.
Wchodzą?
Jeden.
Wracam, wracam do Matiego.
Smoka mi przebił cave teraz.
Raczej B.
Nie, jeden leży.
Mam smoka w templu.
Filar był.
Jail jeszcze. Jail, jail.
Poczekaj, mam smoka.
Filar leży i jail był.
A wupa.
I main.
Kurwa mać, no nie było tej AWP, nie było nagle, kurwa jest, chuj wie, no.
Gość maina podchodzi, nie?
Mogę flesza wam dać tego maina, jeśli chcecie.
Daj. No i kurwa teraz poszedł. Odpuść się na moment.
Dajesz?
Małka dostał na mid.
Daję flesza ci, Mati, podejdź. Smoka, leci flash.
Nice.
Cofnij, cofnij.
Nie, nie.
Masz moją łamkę.
1A. 1A wchodzi.
Dwóch.
F57 tylko miałem.
Dwóch na daleko.
Dwóch A wchodzi chyba.
Fleszuję ci, Mati.
Jeden leży.
Uciekli, uciekli.
Jeszcze jeden. Dwóch leży za.
Idę do ciebie. Kurwa, no! Jest, dwóch mit podchodzi. On myśli, że nie widziałem tego drugiego. Mati, idź, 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 dwóch tam jest.
Gdzie?
No w piździe, nam idzie, mówię, że dwóch mit.
Gdzie? No tak, no ale gdzie mam skrócić? Maina zająć czy co?
Nie wiem, no graje.
Mogli do templa wejść?
Ładnie. Jeszcze bomba, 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 jeszcze jeden.
To jest niemożliwe, że to nie jest frag.
Obity, obity.
Obity jest w chuj.
Snajper.
Filar jak chuj jest, nie?
Mówisz?
Main jak na moje, w chuj.
Mówisz? No nie ma filar. Ma mało HP.
Albo cave może być jeszcze.
Masz smoka.
Moim zdaniem main.
Defa. I wychyli przed smokiem.
I nejdzika masz, żeby dać za smoka.
Dobra, on nie padł. Ładnie.
Nice.
Zajebiście.
Ładnie, ładnie.
Brawo.
No zatęsknili za tym, a chyba Saju.
Jeszcze jeden. Na blisko. Nice.
Flesza dostałem.
Ja idę, Pevor, do ciebie.
No trzyma, jeden mid. Tylko jeden.
To jest ten gościu, co B maina zawsze trzyma.
To ja odpuszczam do A.
W smoku się minąłem na schodach z typem.
Jest na A już.
Ja
Na B,
B, Saju.
pierdolę, on wyjebał AWP, podniósł MP9.
sorry.
Nie wiem, nie rozumiem, nie rozumiem.
B.
Czekaj, ja idę od maina.
Daj.
Nie no, nie no, kurwa no! 21 mu zostawiłem.
Woda, cave, cave, cave macie.
Kurwa, jest 1A.
Wypalają nas.
Patrz maina, Saju.
Patrzę, patrzę.
Main.
Cave, cave cały czas gościu jeden.
I main.
Dwóch main.
Kurwa mać.
Ma.
Aj, aj, aj.
Teraz, dawajcie.
Wchodzi jeden.
Dildo. Schody.
Przed A, przed B1.
Wchodzę jeden.
Schody, schody.
Kurwa, jest przed, na schodach, na schodach.
Po headzie przed B.
Wygrywam to.
Paweł, robimy coś na tym B?
Co miałem?
Ta, no fleszujemy i wjeżdżamy kona we dwóch.
To idę z wami, to idę do...
No kurwa, dawaj tam.
Aha, no dobra, to dawajcie, no to ja też idę.
Dajcie smoka schody może, co? Tak.
Kłamiesz.
Nauczyłem się, ale nie rzucałem długo, więc nie wiem. Rozbijam to Saju, tego smoka, uważaj.
Ja wracam, wiesz, na B, tylko nie dojeżdżają wodę.
Mid jest. Jeden leży. Ja cofam, Mati.
B leży jeden.
Tak jest. Tak jest?
Chcesz flasha, Mati? Podejdź tam, podejdź tam.
Dobra.
Dobra, to wracam.
Gotowy?
Tak jest. Tu nie ma.
Możesz, Pevor, do mnie przyjść.
Jest na daleko.
Zestrajfuj, jak możesz, tylko.
10 HP ma, no kurwa.
Nie widzę. Flasha.
Ja gram z tobą.
10 HP on ma.
One tapa dostałem.
Jo.
On wychyla tak daje.
Jeszcze.
Wszedł przy schodach. Staj, staj, staj.
O. Ja byłem w szoku przez chwilę, że ten typ tam jest, nie?
Dwóch B się masz, dwóch B się.
O kurwa.
Ej, ja w takim szoku byłem, że typ jest obok ciebie, że nie wiem co ty.
No, zabijałem tego po lewej.
No i zryzykujemy.
Grasz sam na midzie, Pevor, teraz.
Dobra.
Saj, ja z tobą cave'a zagram, tak?
Ja maina gram. Czy nie, czy dobra, mogę iść, mogę iść.
Chodź razem.
Znowu pod A podbieg jeden.
Tak, spalił maina.
Tylko smoka dam do maina.
Dwóch. Jeszcze jeden.
Tak, nice, Mati.
Ej, ja dam kurwa... Ej, robimy misję? Saju? Robimy misję, Saju?
No dawaj.
Ja, ty do lewej, ja do prawej. To czekaj, 3,
Dobra, powiedz kiedy.
Woda cave.
2, 1, teraz.
Woda cave macie. Jeden mid jest.
Cofa, mam 18 HP. Idę na mida.
Jeszcze mid.
Ładnie.
Pod iglu. Paka mid. Do prawej teraz mid jest.
Tak jest.
Wybiegł szeroko. Piknij go, Saju. Ale on cofnął chyba.
A, cofnął. Kamery mi przyszedł, ty.
Co? Main tupnął?
O?
Ale on nie mógł przyjść za. Musiał.
A.
Ej, pod mainem jeden, ten drugi tupnął, co?
Jak to jest możliwe?
Jak pod mainem, ty?
Ej.
B.
Co ty, Mateusz?
A paka.
Tupnął mi tu.
<laughs>
100% jeden mi tupnął tu. Słyszysz?
Co?
Co?
No kurwa bieg za mną.
To woda, kurwa.
Jak? Co?
Nie, dobra.
Ty trolujesz.
Nie, przysięgam. Dobra. Husaria.
Nie masz defa. Masz josę.
Ja pierdolę!
Jest typ.
Jeden poda.
I słyszałem krok znowu. Ale słychać, bo jak się bezczelnie napiąłeś, kurwa.
Wypala mnie to pewnie. Wypala mnie. Mati.
Lecimy na inny.
Jeden mid był.
Leży kon.
Bartosz, za bupami wjazd main, dawaj.
Nie no, nie przesadzaj.
Mid jest. No nie mogę go.
No, zachodzę tego gościa w B-mainie.
Ja przyszedłem do maina na A.
O, zaraz zabijam, zaraz zabijam.
Jest, widział, no. No i drugi plecak był.
Chuja tam, sprawdził mnie.
O kurwa.
Z paką jest pod B.
B będzie.
Idę od wody.
Dwóch weszło. Nie wiem, kurwa, co on robi, ten gościu. Ty zamiast kłaść bombę, on kurwa idzie. Ma 8 sekund, nie? Byłem pewny, że od naszego respa jest jeden. Kara, ale zjebałeś teraz. Zabij tego CT grają, no.
Nic, no trzeba pistolkę wygrać. Ich dymać później.
No trzeba, trzeba.
No to cave'em lecicie, lecicie cave'em, no.
Wygram pistola, to ich najebiemy. Go.
W cave'ie macie prawo.
Proszę B. Pevor, podejdź.
Nice.
Małka dał, dawaj. A już poszedł.
No musimy wyjść, tak.
Za BS-em.
Dilo i bez, aha.
2 na 2. Karem plecy idzie.
Temple one.
CT, CT.
CT, CT ostatni. Ładnie.
Super, nice.
Dobrze.
Mamy lurkera.
Woda dojazd może być, ja palę pierwsze.
Ja nie widzę B w ogóle. Chodźmy B.
A, coś, jeden.
Ty?
Jeszcze jeden.
Damian, można jednego? Do jednego!
A bierz, no idź, idź, bierz.
Daj clear,
Jeszcze, jeszcze.
Kurwa, no nie, chyba.
A mida mogli dojechać? Mogli, nie?
Wodę mogli dojechać.
Wodę trzymaj, nic nie. Jest jeden na... Kurwa! Zbejtowałeś mnie.
Nie.
Tak jest.
<laughs> Tak jest.
Będzie.
I ostatni.
Chuj od respa może.
Nie wiadomo.
Może też A być jeszcze jeden, no.
Tak jest.
Nie widziałem go.
Templu może być typ.
Mid jest. O kurwa.
Ona się na uspie cały czas. Chyba nie widzę.
O chujeje zaraz, nie?
Paweł, ty takie buty robisz.
O, tutaj ostro.
Żbani cię troluje chyba.
Ja mam mid.
Podchodź, Matej. Takie rzeczy.
I da będziemy robili, chodźcie już pod B. Pod A, przepraszam.
Ja wezmę paku.
Zabiję B, dobra, Bartosz?
Ja cofam na walku.
No próbuj, Mati.
Super.
Zabiję, ściemnię to trochę.
Midem idę z tobą, Hyper.
No, na razie wy na main nie podchodźcie.
Zostajemy w mainie.
Jeszcze jeden jest.
Mid, idzie, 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 poszedł na B.
I...
Poszedł na B z mida, kamer.
Tak.
Ładnie.
Pojebie mnie.
Jest.
CT i mid.
Mhm. Ja idę do cave'a idę, ja do cave'a idę, zostań to B.
Idę do ciebie. Nie, dwóch jest B, a jest czyste.
Myślę, był mit jeszcze. No dobra, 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 wracam.
Przeszedł CT.
I czysto mam.
Tak, 100 pro. Jestem kurwą jebaną.
100 pro!
Słuchaj mnie, ja słyszę cały czas kroki, no.
100 pro!
Mateusz, świetne info, świetny cover, no wszystko to
100 pro! Matej!
100%.
zagrało.
Ogólnie...
Mida mogę dojechać? Nie, okno, okno może być, uważaj.
Kurwa, no. Ja się nie zabiłem.
B1 leży.
Gdzie cave? Białe mam.
Split B, tak?
Tak.
100 pro.
Pomóż, pomóż.
Leży.
Nice.
Ale ten P9 chyba wychyliło.
Jeszcze MK.
Plecy, kurwa! Dobra, jestem.
Side, side.
On nie miał sobie.
Woda jeszcze jeden, skurwysyn.
Sprawdził z lewej, no.
Nie no, wygrajmy.
Jestem, jestem. Musiałem siku.
Podejdź tego mida.
Może buścik jakiś.
Na razie czekajcie, no na razie stójcie z prawej.
On sieje.
Chodźcie, leci flash.
Dobra, jestem. Dwóch A, dwóch A jest.
Odwróćcie się.
Dwóch A jest cały czas.
Na blisko, blisko tu był. Dawajcie, dawajcie go.
To jest, jest.
Dawajcie.
Dwóch A, dwóch A.
Pikujemy, pikujemy.
Dwóch heaven. Jest jeden.
Bez, góra.
Kurwa mać! Okna nie pikuje typ. A WP tam nie widziałem od 10 rund, kurwa.
Małka dał na A.
Tylko ty wiesz, co prosiłem cię.
Ja sobie miałem AWP raz, no to ja byłem.
Bo widzowie biedni są, czekają. A ty trolujesz.
No idę coś tu na A może.
Mid leży.
Trzeci smoke w cave'ie!
Cofniemy pod A, cofniemy pod A.
Ja wyszedłem A. Góra leży jeden.
Daj flesza do kamer. Jest, o jest, kurwa, bo jak jestem, kurwa.
Czekaj. Zabijam jednego.
Woda,
Ładnie.
Leży mid.
ostatni woda. Ostatni woda. Ale daleko był jeszcze.
Plantować? Czy nie?
Schody.
Dobra.
Od maina ci idzie.
Plantuj, plantuj, schody jest.
Musi być.
XD.
Nice.
Ochujałem, jak ten rzucił tego Polaka, to się zesrałem cały, kurwa, na żarów.
X kurwa D.
Pistole grają.
Podejdźcie, podejdźcie pod B.
Biała.
Jeden leży, jeszcze jeden był. Flashuję wam górą, chodźcie, nie dostaniecie tych flash.
Paliłem.
Kładę.
Pana wam trzymam.
To nie wiadomo gdzie jest.
Na respie, kurwa mać! Mata!
<laughs>
Ja daję flesza pierwsze.
Dawaj, dawaj, ja na sucho tam jadę. Bo oni granatami później trzymają.
Małka dał.
Smoke mainie na B.
Mati ma cave'a w ogóle, nie? Ja idę pod to B.
Super.
Jeszcze dwóch, plato i bez. Dwóch plato, dwóch plato, bez czysty, dwóch plato.
Może teraz ciszę zagrajcie, ja spróbuję poda popikować.
Nice.
Nie widzę A na razie. A leży. Jeszcze jeden A. Jeszcze jeden A, jeszcze jeden A.
Lewo. Ładnie.
I ostatni na A, ostatni A był.
Z templa wyszedł.
Ale Karen dałeś dupy teraz też. Piknąć po prostu, zestrajfować. Cokolwiek, no.
On miał 10 HP ogólnie, nie?
Cave pikował.
Rozbijam.
Ej, ogólnie ja biorę bombę i Pewerusz idziemy od razu pod B, wejdziemy.
Pod B?
Tak, od razu. Chodź pod cave'a.
Drugi smoke na mida.
Mati, rzuć palaka, ci fleszuję od razu.
Co od razu tu?
Leci flash do lewej.
Za besem gdzieś.
Od CT1.
Biegają chyba.
Leży.
Biega. O kurwa, biało.
Plato i bez.
Lato i side.
Gdzie? Plato leży.
I bez jeszcze.
CT jest, CT, CT on jest, CT, CT.
Bez leży, bez leży.
Kładę, ja kładę, teraz.
Woda, woda. Leży.
O!
PT teraz jest. Dojeżdża cave.
Obity troszkę. Sprawdza cave, wziął kałacha. Nice.
Nice.
Mid coś podbiega.
Cześć! Nie!
Karen, chodź już do nas, albo pikuj, no musisz bombę wziąć.
Za drzwiami nie ma?
Nie wiem.
Nie
Dwóch mid teraz pikuje.
Trzech jest. Trzech mid jest.
Robię zadymę zaraz na.
No i chuj, no wiadomo, że tego jebanego, no.
Ja idę do ciebie.
No i chuj. No i w pizdę mecz, no niestety. Szkarem jeszcze coś tu może poszpącić. Musi być góra gościu. 100%. Ja, mocny gościu, nie?
Jest try.
Sekutno i sobie napierdala.
Dobra, panowie. Rush midem. Wpierdalamy.
Popalili tu człowieku.
Upalili wszystko.
Palę lewo na razie.
Fleszuję w kamery i wchodzimy, wchodzimy,
Kuję lewo.
Flashuję kamerę jeszcze raz.
wchodzimy. Weźcie bombę.
Góra jest. Góra. Dwóch, dwóch, jeszcze jeden. Dwóch leży.
Gitara, Pevor. Zajmuję maina już.
CT. CT mam jednego.
Ej, chcesz MK, Karen?
Tu.
No.
Dwóch. Flashował mu drugi.
Jest jeden.
Mid i dwóch heaven. Kamery wchodzą.
Kamery, kamery, leży.
Leży.
Lewo.
Dwóch heaven było.
Spalone to.
Dwóch ucieka.
Palą się skurwysyny tam.
Sypy w wodzie, kurwa. Tam po lewej są, no. Pago, tu. Tobą. Typ, kurwa, biega po wodzie, jebany skurwiel. Ej, Mati, nie biegnij cave'a. Pikuj sobie z Peworem ten, A. A wy podbenijcie we dwóch, jedna osoba gity jest, starczy.
W pierwsze pikujemy zaraz po smoku. Zapisz mi filar, prawo proszę.
Mhm.
Dobra. Niech smok zajdzie, może być do prawej.
B.
Mogę spalić tak, jak chcesz.
Nie, nie, na razie nic nie rób. Tylko trzymaj prawo.
Dobra, ja już cofam z tego B.
Filar leży. A w kamery.
Dasz smoka jakiegoś, coś?
Spaliłeś mnie. Ja nie.
Jest cały czas, dostał nejda.
Flashuję kamery.
Widzę to sadziłem.
Mam fleszę.
Jest kamery, dwóch.
Kurwa no! Nie.
Jeden od CT idzie.
Kurwa mać, no.
Leży resp.
To jest.
Paka na heaven.
Tak, paka na heaven.
Mój kontakt powinien być.
Karen, patrz plecy. Kamer.
Nie wyszedł jeszcze.
Razem, razem.
Góra teraz, no.
Razem.
Góra. Jedną.
Dwóch chyba, czy nie?
Dwóch to imo, dwóch.
Nie.
Kurwa!
Jaki mecz.
Nie no, Mateusz, jakbyś tego flesza normalnego rzucił, to kurwa by było git, nie? Tak chujowego flesza dałeś.
Ja nie wiem, jak on tam nie wpadł.
Kurwa!